arhn.eu.
Cześć, jeśli zastanawiało Was, dlaczego nie wspomniałem jeszcze o Telesports Mentor, który zdobyłem niedawno na targach rupieci, odpowiedź jest bardzo prosta. Okazało się, że jest zepsuty, a dokładniej jeden z elementów przy baterii odlutował się. Zanim będę go mógł Wam pokazać, muszę go najpierw naprawić, a że nie miałem lutownicy, troszkę się to przeciągało. Jest to też fajna okazja, żeby rzucić okiem na to, co znajduje się w środku. Dużą część stanowi właśnie wejście na baterię. Baterię mam tutaj, gigantyczne baterie, tym razem nie C, a jeszcze większe baterie D. Więc tak wygląda panel z przodu, tak wygląda od środka, usyfiony ziemią. Trzeba to będzie dokładnie przeczyścić, zanim będzie zdatny do użycia. Jak widzicie, samej elektroniki jest tutaj naprawdę malutko. A co ciekawsze, konsola ma wbudowany głośniczek, to znaczy, że to ona, a nie telewizor wydaje dźwięki. Hej, to znowu ja i wygląda na to, że jednak z recenzji Telesports na razie będą nici, głównie dlatego, że nie potrafię go naprawić. Największy problem sprawia mi telewizor, który nie potrafi w ogóle złapać obrazu z konsoli. Wiem, że działa, chociaż trochę. Troszkę oszukałem i podpiąłem baterię prosto do wyjścia z zasilacza i w takiej formie, jak słyszycie, działa, ale nie mogę dostroić telewizora do tego, żeby wyświetlał obraz. Niestety samo wejście z bateriami z jakiegoś powodu nie działa wcale i nie mogę go naprawić. Prawdopodobnie problem leży gdzieś na linii wejście zasilaczowe, a gniazdo z bateriami, dlatego wpięcie bezpośrednio, zamknięcie obwodu przez gniazdo zasilacza naprawia problem. Jak mówiłem, urządzenie ma wbudowany głośnik, więc podpięte wydaje z siebie dźwięki. W ten sposób wiem, że działa. Przyciskanie przycisków zmienia też to, co się dzieje. Na ekranie pojawia się obraz, ale nie da się go dostroić. To jest częsty problem z współczesnymi telewizorami, niestety. Jeśli uda mi się podłączyć go, znaczy ją, konsolę, do czegoś innego, może zobaczycie kiedyś recenzję tego sprzętu. Na razie jednak będę musiał odstawić go na półkę, a to oznacza, że po raz kolejny jestem do tyłu z materiałami wideo na kanał.
Haha, słyszycie to? To odgłos zwycięstwa. Wymiana tego kabla w tej sekcji, o którym mówiłem wcześniej, naprawiła wejście na baterię, dzięki czemu nie muszę obchodzić tego systemu, wpinając się przez gniazdo zasilaczowe, co nie zmienia niestety faktu, że mój telewizor nadal nie widzi konsoli. O, będę to musiał jeszcze dobrze dolutować. W każdym razie moja prowizoryczna, jak widzicie, <laughs> naprawa przyniosła rezultat i udało mi się doprowadzić konsolę do stanu użyteczności. Teraz pozostało jeszcze znaleźć telewizor na tyle stary, żeby udało mi się ją uruchomić. Życzcie mi powodzenia i teraz już naprawdę do zobaczenia.